W dniu 26 sierpnia w Urzędzie Miasta i Gminy w Prabutach odbyło się posiedzenie Komisji Wspólnych Rady Miejskiej. Prezentujemy Państwu fragment komisji z wystąpieniem marszałka województwa pomorskiego Mieczysława Struka w części dotyczącej stanu i aktualnych planów modernizacyjnych dróg wojewódzkich w okolicach Prabut.
Ja przygotowałem informację, ta informacja będzie pisemnie, zostanie pozostawiona tutaj Państwu. Bo ja myślę, że po tych interwencjach w ostatnich dwóch latach, silnych interwencjach pana senatora Czarnobaja, pana starosty Godzika, pana posła Kozdronia, pana burmistrza Pawłowskiego, a nie tylko wielkie tuzy wymienię, bo wymienię też mniejsze gminy, na przykład pani wójt Sadlinek Krajewskiej, czy też pana wójta Gardei dla przykładu. A więc tutaj liczne interwencje. No pani wójt Sadlinek to mnie po prostu nawet zapakowała do samochodu i zawiozła do Sadlinek. Swego czasu, także ominąłem szerokim łukiem Kwidzyń. I pojechałem do Gardei i do Sadlinek po to, żeby zobaczyć, jak wyglądają drogi wojewódzkie. My mamy oczywiście pewien problem z drogami wojewódzkimi w powiecie kwidzyńskim i sztumskim ze względu na gęstość dróg wojewódzkich. Nie ma drugich innych powiatów jak te dwa, w którym występuje taka gęstość dróg wojewódzkich. No to dostaliśmy w spadku w 1999 roku w momencie tworzenia samorządu wojewódzkiego. A wynikało to z pewnej sytuacji takiej chyba lokalizacji jednostek wojskowych, celów obronności państwa i tak dalej. Nie chcę tej sprawy rozwijać. No tak dostaliśmy i w związku z tym część tych dróg kompletnie nie nadaje się do kategorii dróg wojewódzkich. No ale konia z rzędem temu wójtowi, burmistrzowi, który chciałby przejąć, czy panu staroście, który chciałby przejąć drogi w takim stanie. Więc ja się nie łudzę w ogóle. I dlatego postanowiliśmy wykorzystać, można powiedzieć, ostatnie pieniądze z Regionalnego Programu Operacyjnego i dla dróg 515, ja myślę, że mam nadzieję, że Państwo numery mówią dokładnie, o które drogi chodzi. 515, 519 i 522.
Podjęliśmy się realizacji przebudowy dróg wojewódzkich, tych trzech, które wymieniłem. Wartość tych robót sięga 54,5 miliona złotych i obejmują przebudowę około 30,5 km dróg. Ja rozumiem, że o drodze 515 mam nie mówić, bo Państwo nawet w zaproszeniu napisaliście 522 i 521, więc chcę króciutko powiedzieć o obecnie trwających pracach. Po pierwsze, trwają prace projektowe dotyczące wszystkich 5 odcinków dróg, obejmujące, tak jak powiedziałem, długość 30,5 km. To jest droga wojewódzka numer 522 Sztum Górki Kołoząb. Zresztą jechaliśmy tutaj z panią dyrektor Jolantą od strony Malborka. No to niemałe trudności mieliśmy, żeby tutaj dojechać. Ja przez ten objazd po raz pierwszy wjechałem w Rodowo. I do Rodowa zaraz pojedziemy, bo zachęciła nas mój Departament Kultury, żeby zatrzymać się na chwilę w Rodowie. A o Rodowie wcześniej bardzo dużo dobrego słyszałem. Dlatego tam się zatrzymam wśród artystów. Jeszcze raz dopowiadam. Kilometraż drogi 522 Sztum Górki Kołoząb to jest odcinek o długości 4,6 km. Dalszy odcinek drogi 522 Kamienna Prabuty to jest kilometraż 13,72. Ja zostawię te dane, także tutaj rozumiem, że one nie będą przedmiotem analizy podczas tego posiedzenia. Łączna długość to jest blisko 6,5 km. I kolejny odcinek drogi 522 Trumiejki Trumieje 7,2 km. Opracowujemy w tej chwili projekt wykonawczy. Chcemy uprawomocnić zgłoszenie robót 31 sierpnia bieżącego roku i wykonawca przygotowuje się do zgłoszenia robót budowlanych na pierwsze odcinki, to jest 3,5 km Grzymała Tropy, Kamienna Prabuty, to są trzy odcinki i Trumieje Trumiejki. Oraz przystępujemy do modernizacji, do remontu obiektów inżynierskich, przepust na kanale Struga Orlęca pomiędzy miejscowościami Cygusy i Kołoząb, mostu na rzece Liwa w miejscowości Gonty, wiadukt nad torami kolejowymi w ciągu drogi wojewódzkiej 522 w Prabutach, przepust na Cieku Kleczewskim w miejscowości Trumiejki oraz most nad rzeką Gardęgą w miejscowości Trumieje.
Termin zakończenia umowy i pełnej realizacji wszystkich robót, czyli całego tego projektu obejmującego trzy drogi 515, 519, 522, 31 sierpień przyszły rok. To jest taka graniczna data, kiedy muszą być wydane wszystkie środki unijne, a potem zostawiamy sobie kilka miesięcy na ich pełne rozliczenie. Rozbudowa drogi wojewódzkiej 521 na odcinku Kwidzyn-Prabuty, to jest 19 km. Projekt jest również został zgłoszony do Regionalnego Programu Operacyjnego. Tu mamy pewien problem, ale z którym sobie od razu chcę uprzedzić, na pewno uporamy się z nim. 30 czerwca bieżącego roku została zerwana umowa z dotychczasowym wykonawcą, firmą DGM, z uwagi na utratę zaufania do osób i firm oraz brak gwarancji ze strony wykonawcy realizacji zadania w terminie umownym. Rozliczyliśmy z wykonawcą zrealizowane elementy zadania. Pozwoliło to uzyskać przez województwo pomorskie praw majątkowych do tych elementów, które zostały wykonane. Mogliśmy je wykorzystać przy kolejnym zamówieniu, które planujemy. Ogłosiliśmy nowe zamówienie w zakresie wykonania koncepcji wielobranżowej programu funkcjonalno-użytkowego oraz studium wykonalności dla zadania rozbudowa drogi wojewódzkiej 521 na odcinku Kwidzyn-Prabuty wraz z uzyskaniem decyzji środowiskowej. I w czwartym kwartale 2015 roku planujemy zakończyć, znaczy w czwartym kwartale bieżącego roku ogłosić przetarg i wyłonić wykonawcę na realizację zadania w zakresie zaprojektuj i wybuduj. To jeśli chodzi o te drogi, na których Państwu zależało, czyli 522 i 521. Chcę powiedzieć również, że tutaj w okolicach, no korzystając z obecności pana starosty, to warto by było, żebyśmy o tym też dzisiaj powiedzieli, że w ślad za tymi zadaniami dwuletnimi, bo tak jak powiedziałem, to jest Regionalny Program Operacyjny, będą realizowane inne zadania jednoroczne, jak choćby przebudowa drogi wojewódzkiej nr 515 na odcinku Stary Dzierzgoń – granica województwa, przebudowa drogi wojewódzkiej nr 532 na odcinku od Sadlinek do miejscowości Gardeja, przebudowa drogi wojewódzkiej 523 Czarne Dolne Trumieje na odcinku Pawłowo-Trumieje, przebudowa drogi wojewódzkiej nr 607 na odcinku Górcz-Ryjewo i przebudowa jezdni i chodników w ciągu dróg wojewódzkich 532 611 w miejscowości Sadlinki. Ja myślę, że to jest bardzo duży program na najbliższy 2014 i 2015 rok.
Mogę powiedzieć tak, że żałuję, że dopiero tak późno, ale wcześniej koncentrowaliśmy się na budowie dróg dojazdowych do autostrady A1, bo to byłoby kompromitacja, gdybyśmy dzisiaj posiadali przez całe województwo przebiegające od północy do południa autostradę A1, ale nie mielibyśmy dróg dojazdowych do węzłów autostradowych. A więc na tym się koncentrowaliśmy w związku z tempem budowy autostrady A1. Ale w praktyce zakończyliśmy, poza jednym odcinkiem w Starogardzie, zakończyliśmy już ten proces inwestycyjny, więc możemy w większym stopniu, tak jak życzył sobie tego pan burmistrz Pawłowski, wejść w obszar powiatu kwidzyńskiego i częściowo powiatu sztumskiego. Mam jeszcze jeden taki wyrzut sumienia dotyczący Mikołajek Pomorskich. No bo tam jest, przebiega droga przez Mikołajki, no ale pośrodku tej drogi niemalże stoi sklep. Mamy z tym problem, będziemy musieli się z panem wójtem w tej sprawie dogadać, żeby znaleźć jakiś zastępczy grunt. Ale i tam przewidujemy też przebudowę. Proszę? Ja nie wiem, jakie rozwiązanie techniczne będzie, czy to będzie rondo, jak pan sugeruje, czy jakieś inne, natomiast zasadniczą sprawą trzeba mieć tytuł prawny do gruntu. No, a tam jest pośrodku sklep i są bardzo wysokie wymagania właścicieli tego gruntu co do ewentualnego wykupu. Ale myślę, że też przyjechałem w istocie tutaj do Państwa z dobrą wiadomością, bo przecież na przestrzeni ostatnich wielu lat nie było takiego dużego boomu inwestycyjnego na drogach. Choć przyznaję, że na skutek bardzo dobrej współpracy z panem burmistrzem Pawłowskim i Radą Miejską w Prabutach udało nam się wspólnie razem, przy Państwa zaangażowaniu finansowym, zrealizować cały szereg przebudów w mieście Prabuty. Dlatego dzisiaj się przez Was miasto pięknie, pięknie jedzie. Gorzej do miasta, zwłaszcza od strony Malborka. Ale to się zmieni. Bardzo dziękuję.
Ktoś ma pytanie do pana marszałka? Tak, proszę, radny Tomek.
Radny Waldemar Szulka. Panie Marszałku, mam do Pana Marszałka dwa pytania. Pierwsze pytanie to jest, u nas w lokalnej prasie ukazał się artykuł napisany przez pana Marka Szulca, radnego powiatowego, że u nas przez 3 lata był przestój, nic się nie robiło. Chodzi o powiat kwidzyński. Drugie mam pytanie. Osobiście byłem z panem burmistrzem u pana marszałka. Chodzi mi o drogę Prabuty Obrzynowo. Tam żeśmy wtedy rozmawiali, tam co. Chciałbym coś na ten temat wiedzieć, bo dzisiaj wypadło słowo na ten temat.
Nie mówię nazwę miejscowości. Panie Bogdanie, proszę.
520, droga wojewódzka, granicy województwa w stronę gminy Obrzynowo.
Nie, może mogą być jeszcze pytania.
Tak, tutaj jeszcze ostatnie pytanie. Tak, proszę.
Andrzej Słowiński. Panie Marszałku, w Prabutach jest prowadzona inwestycja teraz na kierunku sanatorium. Tam miasto prowadzi remont drogi i zostaje nam kawałeczek ulicy Kisielickiej, która jest w ciągu drogi wojewódzkiej. Czy pan może marszałek przewiduje też, że ten odcinek przy okazji remontu tej drogi może zostać wyremontowany? Tam jest 100 metrów tej, może 150 metrów tej drogi.
To jest załatwione?
Dobrze, no dobrze, dobrze. Ale pan marszałek jest zdziwiony, więc chyba nie.
Nie jestem zdziwiony, bo rozmawialiśmy na temat, wiele szczegółów było przedmiotem rozmów z Zarządem Dróg Wojewódzkich i z odpowiedzialnym za te zagadnienia panem Ryszardem Świrskim, wicemarszałkiem. Ja myślę, że ja bym wręcz poprosił pana burmistrza, żeby w paru sprawach, bo rzeczywiście nazwy miejscowości mi mało mówią. Ja zostałem przygotowany tutaj przez Zarząd Dróg Wojewódzkich z kompletem informacji, ale tutaj to pytanie jedno i potem drugie, to myślę, że pan, panie Bogdanie, też zna nazwy tej miejscowości, wie pan doskonale, jakie były w tej sprawie odpowiedzi. Proszę bardzo.
Zostałem upoważniony przez pana marszałka Mieczysława Struka, żeby państwa poinformować o szczegółach remontu ulicy Kisielickiej oraz drogi 520 Obrzynowo w kierunku granicy województwa, czyli w kierunku Lubnowych. Otóż chciałbym państwa poinformować, że ulica Kisielicka, ten temat został zadany już w ubiegłym roku. My prowadziliśmy rozmowy z panem marszałkiem Strukiem, natomiast szczegóły techniczne omawialiśmy z panem marszałkiem Ryszardem Świlskim i z dyrektorem Zarządu Dróg Wojewódzkich. Ja myślę, że przetarg zostanie ogłoszony w miesiącu wrześniu, w październiku ta robota zostanie zakończona. Chodziło nam o to, żeby ten odcinek drogi był kompatybilny z przebudową ulicy Kuracyjnej w ramach Narodowego Programu Przebudowy Dróg Lokalnych, czyli w skrócie schetynówek. Czyli będziemy mieli cały ciąg pieszojezdny wyremontowany od ronda aż do bramy Starego Kamienia. O tak to hasłowo nazwijmy, czyli potężny zakres pracy. My przekazaliśmy, jak dobrze sobie przypominam, chyba w miesiącu maju albo czerwcu uchwałą Rady Miejskiej 150 tysięcy jako nasz wkład na Na remont ulicy Kisielickiej. Także w tym miejscu chciałbym panu marszałkowi bardzo gorąco podziękować za tę współpracę, bo nie jesteśmy samorządem, który wyłącznie wyciąga rękę, ale współpracujemy ze sobą, a współpracę pojmuję mianowicie tak, że rozmawiamy i proponujemy również wkład finansowy w zadanie, które jest oczywiście zadaniem samorządu województwa, ale przypomnę Państwu, że po tych drogach będą jeździć mieszkańcy naszego miasta, naszej gminy, po chodnikach będą chodzić nie inni mieszkańcy, nie mieszkańcy Gdańska czy Tczewa, ale właśnie mieszkańcy Prabut. Stąd tak rozumiem współpracę. Jeśli chodzi zaś o drogę 520, to jak sobie dobrze przypominam, pan wicemarszałek Świlski odwiedził nas dwukrotnie i pan wiceprzewodniczący Piotr Janiewicz nawet asystował panu wicemarszałkowi Świlskiemu. Myśmy pojechali na drogę 520 w kierunku Obrzynowa. Pan wicemarszałek zapewnił, że oczywiście już w tej kadencji ona się kończy, trudno znaleźć pieniądze, natomiast wrócimy do rozmów w następnej kadencji i będziemy ją po prostu remontować odcinkami na takiej samej zasadzie jak do tej pory co roku.
Panie dyrektorze.
Czyli my będziemy proponować jakieś środki finansowe i Zarząd Dróg Wojewódzkich wyasygnuje jakieś swoje i będziemy odcinkami tę drogę remontować. To nie jest duży zakres, 5-kilometrowy. Nie będzie to polegać na przebudowie, ale bardziej na odnowie tej drogi, zważywszy na fakt, że tam ciężki transport się nie porusza, wystarczy gruntowna odnowa.